Wybierz Pafiporta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. www.pafiporta.pl. Z nami Tomasz Adamek po konferencji przed Galą XTB, KSW Epic. Tomku, wracasz na polską Ziemię, wracasz do pięściarstwa. Jak się czujesz? Jakie emocje Ci towarzyszą? To już mówiłem na konferencji, że emocje będą się będzie wchodziły do ringu. Spokojnie, no, z kolei rzeczy, konferencje, wywiady. Ale obóz mieliśmy dobry, przygotowany jestem i co, kibice chcą w sobotę zobaczyć mnie szybkiego i tak będzie. Jak ogólnie przewidujesz tą walkę w klatce? Zawsze walczyłeś między linami, teraz jest klatka. Nie będzie odbić się od tych lin można. Czy będzie to dla Ciebie utrudnienie, czy jednak sobie z tym poradzisz, bo sparowałeś dużo w klatce teraz przed tym pojedynkiem? Znaczy, nigdy nie walczyłem na linach. Zawsze staram się trzymać w środka ringu, to, to tak naprawdę ważne jest jak będzie przeciwnik walczył jaką taktykę zastosuje, a Natest musi zrobić wszystko, żeby go oszukać i punktować, i wygrać. No taki jest plan. To jest oczywiście tak, że trener Gaskaren nie może powiedzieć czegoś innego, natomiast warto nawiązać do tego, co on mówi, że Tomek Adamek jest szybszy niż te 4-5 lat temu, no to jak jest z tą szybkością? Rzeczywiście jest tak dobrze? Jest nie zapeszać jest dobrze, jest pit, głód walki jest, no a wiecie, że po co dużo gadać, zweryfikuję sobotni wieczór, no bo możemy dużo gadać, a czegoś nie zrobisz i wychodzisz na niepoważnego, więc poczekajmy na sobotę, jest dobrze, jest forma i liczę, wierzę w dobre zwycięstwo. Dłuższa przerwa od walk, czy tym bardziej jest ekscytacja związana z powrotem właśnie do, do pojedynków? Wiesz, całe życie to robisz, to, to czy jest rok przerwy, czy dwa, czy, czy pięć, to tak nie ma, nie ma znaczenia. Wchodzisz do mocy trening, sparring i tak dalej i to, to się, tego się nie zapomina. To jest jak e, kierowca. A jak to my byś porównał promocyjnie tutaj te wszystkie występy, programy, konferencje, wywiady, byłeś w wielu różnych programach do tych najważniejszych walk w boksie i to jest chyba też taka dobra rozgrzewka przed kolejnymi walkami w fejmie. No jest zainteresowanie, to cieszy, że jednak te sporty w Polsce kontaktowy jest, w tym ludzie oglądać. No zawsze mówię, no, najważniejsze jest widowisko, no, jak będzie piękna gala, no to będą następne, kolejne. No, i o to właśnie chodzi w tym sporcie, żeby dać kibicom, stawić tą krew w ringu, pokazać, że potrafimy walczyć jak gladiatorzy. No i wtedy kibiców będzie coraz więcej więcej więcej. Tomek widziałem ostatnio na waszym vlogu z przygotowań, że mieliście okazję odwiedzić jedną ze szkół podstawowych tam Świeradowie i tam fajne Twoje słowa, że ta Twoja droga była długa, można by długo siedzieć i o tym opowiadać, i nawet nakręcić o tym film. I sobie tak wtedy pomyślałem, że może to jest opcja na przyszłość. Zrobić film, nakręcić film o tej drodze, Tomka Damka na szczyt. No na pewno jakieś tam propozycje już były. Na pewno jeżeli już stanę już na naprawdę emeryturze. Kiedyś trzeba będzie pomyśleć nad takim filmem, no te, tych przygód, bo się było od, od małego chłopca, także będzie to nakręcać. Ale czekasz na zakończenie kariery. Wyszedłem z filmu o Kubie Błaszczykowskim wczoraj, też takim człowieku z, z żelaza można powiedzieć. Czekasz na absolutne zakończenie kariery, tak jak właśnie zrobił Kuba, że chciał wszystko zamknąć, żeby tak, tak uczciwie tak, o tym. No bo czyli nie byłoby końca, tak? Więc tutaj trzeba poczekać, jak już naprawdę... Idę na emeryturę i wtedy można będzie myśleć o, o kręceniu filmu. A ja myślę, że jeszcze to... tyle razy chodzić na emeryturę? Czy to takie trochę pytanie, które cię denerwuje? Wiesz, boksię jest tak, że idą na emeryturę, wracają. To jest, to jest takie o biznes. No, można wracać, to nie ma tak naprawdę wieku, jakieś ograniczenia, że, że musisz kończyć i tak dalej. Nawet jak się czujesz. Powiesz, nie no, z kończę, wracają i ja wracam i będą wracać po mnie jeszcze wielu, wielu pieśniarzy. to jest normalne. To, to mamy dzisiaj takie pytanie dostał, czy ktoś mu z boku mówi, że, że jest trochę inny, że może powinien kończyć. Ty masz jakby ludzi, którymi się otaczasz od dawna, ale ktoś ci tak szczerze mówi i porównuje ciebie na przykład z 2018 rokiem, kiedy walczyłeś ostatnio, co Kus Karen mówi i tak. Znaczy, słuchaj, nikt ci nie powie, co masz zrobić, musisz sam odczuć. Już nie widzisz ciosów, czy, czy masz stać swoje atuty, wtedy mówisz sobie sam, sam do swojego serca. Kończę, bo zrobię jest ważniejsze niż przyjmowanie ciosów na, na głowę, no bo to jest sport kontaktowy. Także jeżeli widzisz ciosy, widzisz wszystko, jest piękna walka, możesz walczyć, a jeżeli już tego nie ma, trzeba iść na emeryturę. Bo jesteś faworytem w tej walce. Czy nie myślałeś dać trochę forów Mamedowi na, na przykład i zawalczyć w małych rękawicach, czy od początku to były tylko duże w twojej? No oczywiście wszyscy wiedzieli, że ja walczę w dużych rękawicach, ja nigdy nie walczyłem małych to raz nie chcę połamać rąk. To jest bardzo łatwo w tych megach rękawicach. Jeden cios czy dwa na głowę jest w ręce połamane. Po co mi to robić? Więc całe życie walczyłem w rękawicach i tak zakończę. Żartowałeś, Tomek, że może się nie będzie opłacało wracać do Stanów po tej walce, bo no niedługo pewnie będzie kolejna. Podjąłeś już decyzję, jak będą wyglądały te pierwsze dni, tygodnie po starciu z namedem. No Pierwsze, stworzymy walkę, no bo to nie, nie możemy nic patrzeć do przodu, jak jesteś przede mną. Tak? Po walce będę, będę myślał, co dalej. Co było najbardziej motywujące przed, przed przyjęciem tego pojedynku? Fakt zmierzenia się. Ty jesteś legendą i zmierzenia się z drugą legendą sportu walki? No zawsze jest jakoś, zawsze jest oferta, tak? Jest oferta, dobra oferta. Wracam do, do, do pracy, no bo e, dobrze się czuję. Czuję się, ja dzisiaj nie czuję 47 lat na swoich barkach, no bo, bo trenujesz, ja się czuję jak dwadzieścia parę. E, także no sport to zdrowie. Wiadomo, no, czasem są na głowę, e, to nie idzie w parze ze zdrowiem, ale ogólnie e, jest wszystko w porządku i Oby tak dalej. Oby tak dalej. Wiemy, że masz już bogate plany, jeśli chodzi o ten twój powrót, a czy myślisz też o tym, co w ogóle było już rozważane, rozmawiane, jaka będzie dalsza twoja przyszłość, jeśli chodzi o KSW? Czy tu też będzie dalej jakieś jeszcze ewentualnie podejmowane się skupiamy wyzwania? Się, skupiamy się na sobotniej walce, bo to jest najważniejsze, Na no, a później co dalej, co, po, po, poczekajmy. Może walka w pięściarstwie z Krzysztofem Głowackim, który też ma kontrakt w KSW, fajnie, dwóch mistrzów, spotkałby się? No lepiej, że mamy dzisiaj mamy yy, i to jest... Yy, na tym się skupiamy. Wracając do walki z Mamedem, czy jest już decyzja, to będzie sędziował? Bo wiemy, że w starciach bokserskich w klatce to czasami też ma znaczenie. I czy to będą sędziowie typowo bokserscy? Nie czy... wiem. Tego trudno mi powiedzieć, że to już organizatorzy szykują. No właśnie, a co wiesz o umiejętnościach Mameda w dużych rękawicach? Wiemy, że w małych w KSW radzi sobie świetnie, ale czy masz jakieś informacje na temat tego, jak radzi sobie w klasycznym boksie? Nigdy nie interesowałem się, kto jak się przygotowuje, a zweryfikuję. Klatka sobotniego wieczoru. A takie mam pytanie, bo pewnie gdzieś tam MMA oglądałeś i pewnie tam jakieś swoje przemyślenia na temat MMA masz. Co ty w ogóle myślisz o pięściarskich umiejętnościach zawodników MMA i czy oczywiście może poza Mamedem ktoś jest taki, kto zwrócił tymi pięściarskimi umiejętnościami twoje uwagi? Trudno też tak wymieniać. No jest paru pięściarzy, którzy przeszło do MMA i z MMA do boksu, czy nawet przecież z Floydem radził sobie... Magregor. McGregor, i raczej tak. Przegrał oczywiście, ale to, to dzisiaj tak jak widzę, jakaś jest, przyszła jakaś nowa nie wiem, moda na powrót, ten ciężkie Wady też byłem UFC bokserem, nie będę nazwiska, ale też walczył. Także no, słuchaj, dzisiaj czekałem na wyzwania. Oczywiście wiadomo za to, idą to pieniądze, bo to nie, nie oszukujemy się, walczymy przecież to że to nasza praca. Ja wiem, że w Polsce to nie, nie, nielubiany temat do pieniądze. Jeżeli chodzi o pieniądze, no ale to jest krótki okres zarabiania pieniędzy, więc pięściarze czy, czy UFC walcząc szukają wyzwań i zarabienia pieniędzy. Czy to jest najbardziej twoja dochodowa walka jakby w karierze, czy nie, ile, nie, ile, ile no nie. było bardziej dochodowych? No nie, no już miałem duże walki. No. I, ile było bardziej zachodowych? No, no, to no dużo, ukochał. dużo, no dużo. No ja mam 59 walk. No to było, było tych walk trochę. To dziękujemy. Dziękujemy, dziękujemy Tomasz. Dużo zdrowia. Dzięki. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią PPHU Składy budowlane Paciorek www.pafiportadżywi.pl I przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafiporta